Ile razy tumanie ci tłumaczyłem?
No hola, hola, hola! Ja nie jestem dzieckiem, trochę szacunku, tak?
Przepraszam, panie tumanie. Ile razy tłumaczyłem, że nie czytamy streszczeń, tylko lektury.
Nie no, tym tonem nie będziemy rozmawiać. Ja mam swoje lata, tak?
Przepraszam, poniosło mnie.
No.
Rano miałem lekcję w podstawówce z tymi tumanami, więc już troszeczkę po prostu...
No. Ale te tumany w tej podstawówce to nasze dzieci, tak?
Przepraszam, jestem zmęczony po prostu.
Przepraszam, ja mam pytanie, czy my możemy z Krzychem iść zajarać, bo na przerwie nie zdążyliśmy?
Nie, to już jest bezczelność.
Nie, to jest nauk.
Nauk.
Dobra, idźcie, będzie trochę więcej świeżego powietrza w tej klasie. Żeby was nauka tak wciągała, jak te papierochy.
Nie są papierochy.
Ja zaraz kończę lekcję, to mi trochę zostawcie.
Ej.
Co to jest?
Usprawiedliwienie.
Mamusia napisała?
Nie, żona.
Proszę o usprawiedliwienie braku zadania domowego mojego męża Krystiana, gdyż w dniu wczorajszym byliśmy na urodzinach mojej mamusi, czyli jak on to mówi, mamuni. A później jeszcze musiał odwieźć mojego pijanego w sztok brata i trochę mu się zeszło. A, i to ma być usprawiedliwienie.
Pan czyta dalej.
A potem jeszcze przez całą noc czyścił auto po bracie.
Robi wrażenie, co?
No, będę zmuszony wstawić panu uwagę.
W moim wieku to się już na policję dzwoni. Tylko nie wiem, czy jest paragraf na brak zadania domowego.
Niech pan siada. Ma pan rację. To nie moja sprawa, co pan robi ze swoim życiem. Przecież to nie ja będę debilem.
Ale czad! Kurde, jak w podstawówce, spotkanie z policjantem. No.
Nie, tylko ten pan ma spotkanie z policjantem.
Ja?
Pan Głowacki?
Tak, ale
Pan jest zatrzymany do wyjaśnienia.
Ale jak to?
Też nie miał zadania?
Nie, prawa jazdy.
Ła!
Idziemy.
O, dobrze. Słuchajcie, dzisiaj...
No nie mogę teraz rozmawiać. No lekcję mam, nie powiem ci teraz. Daj spokój, cześć, cześć.
Co się tam dzieje?
Nic, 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 już nic.
Dobrze, dziś na naszych lekcji będziemy omawiać dzieło naszego wielkiego wieszcza, który miał bardzo wielki...
No mówię ci, że teraz ci tego nie powiem, no. No lekcja jest, uspokój się, no.
Jednak coś się dzieje. Słucham.
No bo żona chce, żebym jej podał hasło do Wi-Fi, no ale no nie chcę przeszkadzać w lekcji.
To niech pan poda to cholerne hasło, bo nie pójdziemy dalej.
Dupa Cycki 2010.
Tak, bardzo pasuje do pana. Określa poziom pańskiej inteligencji. Dobrze, jak już wspomniałem, dzieło naszego wielkiego wieszcza Pan Tadeusz. Kowalski, czytałeś pana Tadeusza?
No właśnie ten, nie?
No.
Wczoraj już miałem się za to zabierać, nie?
Mhm.
I właśnie wtedy przyjechał taki cały tir z grzejnikami. No i pan Tadeusz, bo tak ma mój szef na imię, kazał mi go rozładować.
A, i to jest twoje usprawiedliwienie.
Nie. Na usprawiedliwienie mam słowa mojego szefa. Cytując pana Tadeusza, te książki, tir przyjechał.
O nie! O nie, tak nie będzie! O nie! O nie, to ja haruję na dwa etaty jak idiotka, karmię nocą! Nie, na nic nie mam czasu, wszystko jest na mojej głowie, a to mi się kurwa matury zachciało? A ty co się lampisz, wykształciuchu? Mącisz mu tylko w głowie. Co źle miał na budowie? Źle? Boże!
Ja mam nadzieję, że jest na sali ojciec tego dziecka. Dobrze, dobrze, słuchajcie, wracając do pana Tadeusza, temat dzisiejszej lekcji. Jakie występują postacie z mitologii słowiańskiej i greckiej w utworze i w jaki sposób Adam Mickiewicz połączył je z ówczesną polityką? Okej, prościej. Jakie relacje łączyły Jacka Soplicę i księdza Robaka?
Robaka można zalać soplicą.
Ja też zalałbym tę klasę betonem.
Ojku, przepraszam bardzo, klasy pomyliłam. Przepraszam, przepraszam, już spokojnie, już, spokojnie, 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 już.
Czy ktoś chciałby to jakoś skomentować?
No, ja poczułem ulgę, bo pewności nie miałem.
Ale ja pytałem o pana Tadeusza, tak?
Przepraszam, ja chciałem zmienić temat, bo mnie w przyszłą środę nie będzie, mam wesele.
Nie, nie ma mowy. W środę mamy bardzo ważny sprawdzian i pan musi być.
No, skoro muszę, no to będę, ale narzeczona będzie rozczarowana, no. Zespół się mrozi, wódka zakupiona, sala gotowa, no ale sprawdzian to sprawdzian, oczywiście.
O, dzwonek, dzięki Bogu. Nie wiem jak wy, ale ja muszę się napić.
Możemy iść z panem?
Nie, macie matematykę.
Żyjesz, Krystian?
O, ledwo, powiem ci już, ledwo, ledwo.
Dzień dobry, dzieciaki!
Dzień dobry.
Czy żartowałam, Boże, po 40 lat macie. Ja chciałam wykorzystać przerwę i rozwiązać kwestię naszej wycieczki do Krakowa. Chciałam uprzedzić, że jeśli powtórzą się te same rzeczy, co podczas wycieczki do Gdańska, to to będzie nasz ostatni wyjazd.
No ale chwileczkę, no, ale co takiego się działo na wycieczce do Gdańska?
No.
Co takiego? No co takiego się działo na wycieczce? Wy chlejosy jedne wy! Od 39 na Westerplatte nie poległ nikt, poza Zdziebczokiem, Nowakiem i Malinowskim. Wstyd!
Nie no. Poległych było więcej, no. Sromotne straty w tej bitwie to my ponieśliśmy już w autokarze.
Bo bez zagrychy było.
No.
Trzepało.
Jak dzieci, bo to pić to trzeba umieć. A jeszcze te wasze końskie zaloty wieczorem. Proszę pani, proszę pani, ja nie zasnę. Proszę mi zaśpiewać kołysankę. Położy się pani obok. Zboczeńcy. Nowak, co się śmiejesz? Lepszy nie byłeś. Proszę pani, proszę mnie przytulić. Pod moim łóżkiem mieszka potwór.
Bo był. Ta był.
Normalnie stare konie, a zachowujecie się jak przedszkolaki.
Przedszkolaki!
O kur...
Ja, co się stało?
On dzieci z przedszkola zapomniał odebrać.